Ej, wiesz, jak usunąć piegi?
No akurat wiem i chętnie Ci powiem.
Przygotowanie oleum de tartaro. Rozdrobnić kryształki tartaru, zawinąć w kawałek materiału i zanurzyć w mocnym occie. Następnie wszystko postawić na ogniu, aż do momentu, gdy ocet wyparuje, a tartarus się zwęgli. Tak otrzymane węgielki zmieszać rękami z oliwą. Na 3 lub 4 noce wystawić całość na działanie powietrza, pozostawić w pochyleniu tak, aby olej mógł spływać do dzbanka. Nacierać tym olejkiem twarz przez 7 nocy i tyle samo dni, a nawet przez 15 dni, jeśli występuje ropień i piegowata cera. Ej dobra, nie o to mi chodziło. Ej dobra, to skoro nie średniowiecze, to może już renesans i woda Solimana? Tutaj połączenie rtęci, siarki i terpentyny jako rozpuszczalnika. Usuniesz piegi razem z najbardziej zewnętrzną warstwą skóry, gwarantując sobie efekt toksyczny, no i również potencjalnie śmiertelny. W średniowieczu piegi uznawane były za prawdziwy prezent, gift od diabła. W związku z czym na pewno nie chciałaś ich mieć, zwłaszcza patrząc na to, jak duże były wpływy Kościoła katolickiego w średniowieczu. Piegi to jedno, ale nie chciałaś mieć również żadnych zmian skórnych czy w ogóle blizn po chociażby ospie, która wówczas w tamtych czasach zbierała bardzo duże żniwo. Dlatego próby usunięcia wszelkich zmian skórnych czy właśnie piegów były tak ekstensywne, tak daleko idące, ponieważ idealna, nieskazitelna skóra to było coś naprawdę pożądanego. A już tak na marginesie, w dużej części średniowiecza podobnie było z dłońmi, ponieważ jedyne fragmenty ciała, które były widoczne, to właśnie dłonie i twarz, w związku z czym to również była poniekąd karta przetargowa. Face card i hand card było czymś, co mogło Ci załatwić jak najlepsze zamążpójście, czyli również wejście do świata, do którego być może nie miałabyś nigdy dostępu. A jeśli chcecie wiedzieć więcej o historii kosmetyków, makijażu, farmacji i trochę też medycyny, to serdecznie zapraszam Was na mój podcast Aptecast, który swoją premierę ma już jutro i będzie dostępny na Spotify, Apple Music i na YouTubie. Zapraszam.